Hej, cześć, siemanko, witajcie na moim kanale, ja jestem Tobiasz. Powiem szczerze, że nie chciałem nagrywać filmu, ale zmotywował mnie Adrian, pisząc dawaj więcej filmików. Przede wszystkim na początku chciałbym wam podziękować za te dwieście subów, po prostu nie wiem, jak to się dzieje, nie wiem, jak te wyświetlenia w ogóle, jak to świetnie idzie. E, dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy nadal warto na Rollercoinie inwestować cokolwiek. Dlaczego w ogóle pojawiałyby się myśli, że już nie warto? No myślę, że głównie dlatego. Jest to już ponad dwa miliony trzysta tysięcy użytkowników, a bloki nagród cały, cały czas są takie same. Oczywiście oni tam zwiększają co tydzień praktycznie jedną z walut, ale no co nam to daje, bo jakby to było na stałe, <clears throat> to dałoby się jakby z tego skorzystać, ale no jak na tydzień włączają, jakby podwajają nagrodę jednej waluty, no to wszyscy przyłączają moc na to i to w zasadzie wychodzi prawie tak samo. Dlatego ja się trzymam tego, że cały czas praktycznie kopię tylko Matika. E, tutaj jak widzicie, resztę mam dzięki wam, bo <laughs> naprawdę fajnie to już wygląda. E, jeśli chodzi o moje zaproszone osoby, mm, no chociażby, no Satoshi akurat mało, Ethereum trochę więcej, no ale przede wszystkim R L T. Fajnie, że kopiecie. E, no i tak, czy warto? Jak widzicie, no kopalnia mi się powiększa, oczywiście głównie dzięki wam, bo sam jakoś dużo nie inwestuję. Mm. Oczywiście idzie to powoli, ale jakoś tam, e, idziemy. A czy warto? No, jest już tyle osób, że w zasadzie jeśli rok temu, tak jak ja mniej więcej rok temu dołączyłem do Rollercoina, e, no to rok temu to się opłacało strasznie. E, no a teraz jest właśnie, cały czas są praktycznie takie same bloki. Znaczy tam była jakaś w sumie zmiana, ale no jakby dołączyło tyle osób, że naprawdę to już jest mniej opłacalne niż wtedy. Ale czy w ogóle się opłaca? No tutaj już sobie trochę policzymy i wejdę sobie w koparki i El Monstro, czyli najle-, najbardziej opłacalna koparka z tych tutaj wszystkich dostępnych na ogół. Bo oczywiście, że te eventowe koparki, czy na przecenach, one, one się nie liczą, one są rzadko, ciężko taką dostać, ale no, jak już są, no to się opłacają zwykle. E, więc tak, sto dziesięć T H na sekundę to jest. Mm, czyli wpisujemy do kalkulatora ro-, Roller Buddy. E, tutaj wezmę moc, e, weźmiemy R L T.
I moc... No tu akurat głównie ludzie R L T kopią, R L T, ale potem weźmiemy też może co innego. Mm. Jak widzicie, kupując taką koparkę za... Ona tam bodajże kosztuje sto dolarów, czyli płacimy czterysta złotych, a dostajemy pięćdziesiąt osiem centów miesięcznie. No, jakby wiecie, ten zwrot jest naprawdę długi i wydaje mi się, że to bardzo dużo mówi. Aczkolwiek ja dalej jestem zdania takiego, że referalsi, po prostu osoby zaproszone, to jest najważniejsze i to powinniście zdobywać. Tak jak ja właśnie, e, mam prawie sześćdziesiąt osób zaproszonych i gdyby nie to, no to ja w zasadzie te trzydzieści siedem dolarów, ile ja bym zbierał z, tak, z takimi koparkami, nie? E, no więc dobra, weźmy Bitcoina, bo możecie powiedzieć, że, e, wszyscy kopią R L T. Oj, co ja zrobiłem? <laughs> Że wszyscy kopią R L T, no. Bitcoina kopie mniej osób, jak tu widzimy. E, bierzemy Bitcoina i to jest niecałe tysiąc satoshi miesięcznie. No, jakby wiecie, to jest mało, to jest strasznie mało. tysiąc satoshi Bitcoina, no za czterysta dolarów raczej wolelibyśmy dostawać pięćdziesiąt tysięcy satoshi miesięcznie, no a nie tysiąc. No ale okej. Weźmy może Matica. Yy, w sumie sprawdzimy sobie, yy, cenę Polygona. Yy, czekajcie, obecnie ona coś wychodzi koło dwóch dolarów. Dobra, osiem złotych. W sumie w złotówkach lepiej będzie, łatwiej będzie policzyć. Yy, dobra, ja chyba to skopiowałem już. Więc, yy, zero dwadzieścia dziewięć, czyli w zasadzie jedna trzecia tego. No, za te dwa trzy złote płacić czterysta złotych za te dwa trzy złote miesięcznie. No nie, no jakby sorry, ale to jest naprawdę słabo opłacalne. Chociaż z drugiej strony to nam pokazuje, że rollercoin, jakby wiecie, yy, ludzi dochodzi, a oni płacą cały czas tyle samo. Więc Y, oni w zasadzie, im więcej jest ludzi, tym im to się bardziej opłaca, bo więcej dostają, a sami dają jakby cały czas tyle samo, więc w zasadzie mamy pewność, że rollercoin dziesięć, piętnaście, może dwadzieścia, trzydzieści lat się utrzyma, bo no po prostu ciężko jest, żeby, żeby się nie utrzymał, nie? No chyba że ludzie nagle przestaną wpłacać, przestaną w ogóle wchodzić w, do rollercoina. No i co? Ja myślę, że główną lekcją, jaką powinniście wyciągnąć z tego filmu, nie jest to, że mm, powinniście przestać korzystać z rollercoina, bo możliwe, że jakby twórcy zwiększą bloki, wtedy będzie fajnie. Tylko główną lekcją jest to, żebyście zapraszali osoby, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Jak widzicie, mam tu w zasadzie pasywny dochód. Może nie duży, ale no mam. E, No okej, a więc to by było na tyle. Ja bym chciał wam jeszcze raz podziękować za to. E, No i do zobaczenia. Cześć.